To jest moje studio. Tatu.
Nie, dziękuję. <laughs> Nie jestem zainteresowany.
O. Może tatuaż?
Nie.
Piękne tatuaż.
Tak gladiatora, nie?
Cóż to za kleszata?
O, to moi studenci, to będą u mnie na wykładzie.
Cóż to za kleszata?
O, y, bardzo mi miłe, nimłe złocisto.
Eee,
Tak, tak, tak.
El Malam.
E, to jest, proszę państwa, tęgoryjec różowaty, nazywany tak później. Nie, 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 nie wyciągać na niego, absolutnie to się prowokuje.
No, płaci się jak, jak się u, urąbie, to się płaci jak zakupionego.
zwierzę.
Myśmy takie dwa, myśmy dwa takie.
A kupić?
A, piętnaście złotych denarów to nie są małe pieniądze, a?
Ja badam tęgoryjce.
O.
Ale, ale...
Tutaj...
A ile? Ile płacicie za te tęgoryjce?
Panie, one je hodować trzeba, to jest gatunek pod ochroną.
Jak hodować? Szliśmy, szliśmy traktem, wyskoczyło z... I... Pięć?
Takich?
Heja?
Takich?
Nara? Pięć. No pięć, pięć, wasze pięć.
Klasyczne młode stado broniące w tym momencie, w tym okresie roku już
Ono nie było broniące.
Ono, broni młodych.
Ono wskoczyło.
Nie, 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 Ono broni młodych.
Skoczyło.
One nie były same.
Oczywiście, że nie były same.